Mm, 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 mm. E, e, a, a co jest?
Vixorek, bracie! Wiktorek, bracie, bracie, bracie.
Ała, co? Au. Ała, co?
Boję się.
Czego się boisz?
Też pada, śnił mi się, śnił mi się taki duży pająk.
Taki, taki duży pająk?
Pora.
Dobra, nie niż tego. No dobra, no to chodź, no to chodź się tutaj położ, zaśniemy razem.
O, dzięki.
Dobra, to chodź spać, młody.
A,
Eee, Ej, ej, e, Quexo.
się, a, au, o, au, co się stało?
Co? Czemu jest się tacy duży? Ej, ej, wszystko git, wszystko git, ej, ej, Quexo, wszystko git?
Aha, nie.
Ej, co ty tu masz, jakieś fioletowe?
O, jakie ciole, a, to jest,
No tutaj coś na nodze masz, coś się ugryzło chyba.
ało,
Ej, coś w ogóle, jesteśmy duzi jest.
czemu mam tyle serduszek i czemu jestem taki wysoki?
Nie wiem. Nie wiem, dobra, chodź, chodź, chodź. A nie, miałam jakoś tyle energii dzisiaj. Jakoś się chyba za dobrze wyspałem.
Ja też właśnie. Patrz, jak ja wysoko skaczę.
Dobra. Wow! Ej, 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 która jest godzina, która jest godzina? Weź mi powiedz.
O, e, trzecia dwadzieścia trzy.
Trzecia... Psiera. Jasno jest.
Tak, no.
Dobra, czekaj, ja idę sprawdzić na kompie.
Trzecia dwadzieścia trzy. Trzecia dwadzieścia trzy, czyli piętnasta dwadzieścia trzy.
Aha, dobra, ci odchodzi. A, no, no dzisiaj... Przy... A, dzisiaj jest ten. Niedziela, jutro do szkoły.
Dzisiaj szkoła.
Ej, no, ej, chodź na miasto.
No, dzisiaj.
Chodź na miasto, chodź na miasto, chodź na miasto.
Dobra, oj, niedzielka dzisiaj.
No, ale w ogóle nie wiem.
Patrz, co to?
U, nie, ty, ty jakieś sterydy bierzesz. Ja to mówię mamie. Ty mamie mówię. No ja dostaniesz karę.
A ty spróbuj, a ty spróbuj.
No dobra. Jezus Maria, co? Jakim cudem? Ja to robię? Jak? Ja, jak? U. Ty, ja cię... We, weź, spróbuj mnie zaatakować. Ała! Ała! Nie, nie bij! Ała, ale mnie zdzieliłeś, no co ty zrobiłeś? Ile ci bije?
Ła!
Ile?
Się pić chce.
Dobra, chodź gdzieś, chodź na miasto. Ej, co, co tu robi krowa?
Dobrze. Jak ja się czuję?
Co, co tu robi krowa? Ej.
Nie wiem.
Dobra, chodź na miasto. No dobra, dawaj, no już ej, jesteśmy na mieście.
Ja.
Dobra, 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 ej, w ogóle jest tutaj taka ładna architektura, widzowie, nie wiem. Strasznie mi się podoba to miasto. My się tu w sumie kiedy przeprowadziliśmy? Z trzy tygodnie temu?
Czemu tu tak aut nie jedzie?
Bo my ogólnie jesteśmy z Manhattanu.
Czemu tu tak mało aut je jeździ?
Nie, my jesteśmy ogólnie z Manhattanu, widzowie, a to jest y, ten. To jest, y, czekaj, jak to się nazywało? Y, nie Nowy Jork, no.
Patrz, w garaże!
No garaże. Y, my, a to, to jest Queens ogólnie, my jesteśmy z Manhattanu. To jest Queens. Y, więc no w ogóle jest taki wysoki budynek. Nie wiem. Dosłownie jakby z tego spaść, to by się chyba zabić. Ty co zrobiłeś? Jak... Jakim... Czekaj. Ej, chyba zostanę olim...
Normalnie bym złamał nogę.
Chyba zostanę olimpijczykiem.
Ej, no i chyba złama... złamałbym nogę normalnie.
No pa... O.
To jest.
Pa. O kurde. Czekaj, bo się...
Dobra, idziemy zwiedzać dalej.
No, bo my tu w sumie jesteśmy trzy tygodnie...
O, ej, czekaj!
Co ty robisz? Ty jesteś cheater! Y, jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Y,
Po prostu palcami tak zahaczyłem. Patrz.
dobra, czekaj. Ej! Czekaj. Nie. Ej, co jest? Co jest?
Słyszałeś o, słyszałeś o takim...
Ej, co jest? Ło.
A słyszałeś o takim...
Ała.
Ten? O, o Marvelu? Słyszałeś?
No, ma, podobno nowy film ma być Avengers Doomsday.
Marvelu?
Ja na niego idę.
A wiesz, że... Wiesz, że Spider-Man się tak wspinał?
A, ty, nie gadaj, że my Spider-Manami zostaliśmy.
O Boże! Nie. O, o Boże, ja się boję teraz.
Spadłem prawie. Ej, weź, y, spróbuj mnie zaatakować.
No.
Ała, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Czekaj.
Dobrze. I no czemu mi się cały czas tak tak
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Przeskoczyłem nad tobą, nie bij mnie, nie bij mnie.
Nie.
Przeskoczyłem nad tobą.
Można, możemy, możemy skakać. Ło! No?
No, strasznie dziwne.
Ja nie wierzę.
Ale patrz, patrz jak jest ładnie.
Już nawet nie umiałem skakać.
Ała! Dobra, nauczmy się.
Czekaj. Nie. Ale wiesz, jaka jest szansa, że do...
Woo! Woohoo! O kurczę.
Jak teraz zejdziemy?
Yy, nie wiem. Ale...
Mam pomysł. Mam pomysł.
No.
Zobacz. Zobacz na mnie.
A, schodami.
To będzie bardzo ryzykowne.
Jest taki piękny widok, widzowie, zachód. Yy, wiesz co?
Zobacz.
Jeśli... Dałeś radę?
Żyję, żyję, żyję.
Okej.
Jest.
O, dobra, jestem.
Ja nie wierzę.
No ja tak samo, nie wiem. Dobra, chodź, bo chodź do domu, wracamy do domu, wracamy do domu, chodź, szybko, szybko, szybko.
Dobra, musimy szybko do domu. Ale szybko.
No.
Patrz, już jest dziewiąta, czyli dwudziesta pierwsza.
O kurde, dobra, dawaj szybko. Dobra, i chodź szybko, chodź, zaraz mama nas zabije. Ej, czemu ich nie ma? Znowu ich nie ma, pewnie w jaką na delegację wyjechali. Nie wiem, widzowie ogólnie, nasi, nasi rodzice czasami na delegację wyjeżdżają, bo są mega rich.
No albo...
I no.
Pamiętasz, jak nie umieliśmy tego podnieść?
No.
Patrz.
O kurde, ty! Jesteś strongmanem. Dobra, ej, jest mi tak, czekaj, bo jest mi tak gorąco, że ja muszę uchylić okno.
Też...
Czekaj.
No.
O Boże, wiele lepiej.
Dobra. Muszę co chwilę pić.
Dobra, ja idę do...
O.
Y, ja y, idę y, coś zjeść y, i idę do łóżka, bo już nie, nie dam rady.
Przecież ma, mieliśmy iść do szkoły.
No co?
Mieliśmy iść do szkoły, więc musisz się wyspać.
No wiem, ale... Dobra, czekaj. Wezmę sobie jabłuszko na jutro. Siedem jabłek. Dobra. To chodź do spania, jutro to zjem na śniadanie. Już po prostu. Chodź, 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 chodź. Dobra. Ty idziesz znowu do mnie? Czy do siebie idziesz?
Tak.
Dobra.
Idę do się... Dobra, idę z tobą.
Dobra, to dobranoc, bracie.
Dobranoc.
Dobra, widzowie, Quex poszedł na, y, do szkoły, ja poszedłem na wagary i tak mam w sumie już te piętnaście lat, więc w sumie walić to. Ej, w, w ogóle ja się chciałem też porozglądać i w sumie, bo te nowe moce, no po prostu są świetne. Wybiegłem dzisiaj i dosłownie... Ej, kto to jest? Ej, ty, ała! Ała! Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? No, chodź tu. No dawaj, dawaj. O, ha, i co? O. A. Ała. To ma miecz. Ała!
A. Hmm.
Chodź tu, ty mały gnojku. Ach. I co? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Dobra. Do więzienia idziesz. Do, więzi- do więzienia. Dzwonię na policję. Halo? Policja? Dzień dobry, chciałem zgłosić napaść. Jakiś bandyta mnie napadł, czerwony cały. To jest przy tych najwyższych budynkach yy, na... Yy, jak się nazywała? Yy, dobra, yy, znajdziesz moją lokalizację. To do widzenia. Policja już jedzie, kolego.
Kolego. Ty.
Tak. Nie, super.
Dobra, chodź, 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 chodź tu, chodź. Zwią, chodź, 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 chodź. No i teraz cię ładnie związuję. No to czekamy na przyjazd policji. Ja sobie lecę, pa. Nara. Dobra widzowie, yy, jestem na budynku i no ogólnie jak tutaj zobaczycie sobie, jest wysoko i tutaj jest jeden taki daleki budynek. Ja bym normalnie tam nie doskoczył.
Halo, bracie, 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 tak.
Quex? Quex, gdzie ty jesteś? Quexo.
No tu wspinam się. O, o, teraz bardziej cię słyszę.
Gdzie ja ciebie nie widzę?
O, jestem na górze tego budynku, prawie.
Dobra, no ja ciebie też coraz lepiej słyszę, ale gdzie ty jesteś?
O! No, wchodzę na górę tego budynku szklanego.
Nie widzę cię.
Dobra. Halo, halo, słyszysz mnie dobrze już?
No tak, słyszę cię świetnie, ale ja już dosłownie koło mnie, ale <laughs> cię nie widzę, ty jesteś niewidzialny. Gdzie ty jesteś tym? Chyba nie na tym budynku.
Dobra, wejdę na inny budynek.
Y, taki budynek y, obok tego szarego budynku, taki trochę mniejszy. Y, nie wiem, on, nie wiem, jakiś inny budynek. Gdzie?
O, słyszysz mnie? Halo.
No, a gdzie ty?
No nie wiem,
A na którym jesteś budynku?
to takim samym bardzo wysokim, najwyższym chyba.
Ty jak ten... Y, dobra, czekaj. Y,
Krzyczę, krzyczę z całej siły, nie wiem, czy mnie dobrze słyszysz.
no dobrze. O dobra, bracie, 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 bracie.
Idę, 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 słyszysz mnie?
No ta... Ty przecież... Tutaj nie dostaniesz.
Widzisz? Dostanę się. Muszę.
No, daję ci rękę, rękę, rękę.
A!
Oj, przepraszam. No, no, no dawaj, rękę ci dam.
Nie jestem dobry w to. Au.
Dawaj, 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 no rękę, rękę.
Nie. Nie.
Dawaj, no. Dawaj, no rękę. Daj mi rękę, no dobrze, dobrze, no daj, daj, no nie. No dobrze, dobrze, no. Tak, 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 dobrze. No, dawaj, tak jest, Boże święty. I ej, w ogóle, cześć to, że chłop jakiś y, gangster mnie napadł i go chyba pokonałem.
Ja nie wierzę, że
Nie wiem, jakiś oponent.
Dlaczego byłeś na wagarach? Dlaczego byłeś na wagarach?
Bo mi się nie chciało. Dobra, ej, musimy przeskoczyć na ten, ten budynek. Nie wiem, czy się uda, ale... Dobra.
O!
Nic mnie nie zabolało.
Lecę! Ała!
O bracia.
Ała!
Nic mnie nie zabolało.
<laughs> Ała!
Oj.
Dobra, czekaj, bez... Dobra. Yy, to tak, doskoczyłem, doskoczyłem na luzie, na S-ie. Musimy potrenować dzisiaj też wspinanie się. O, dobra.
Co tu jest?
Co? Bracie? Gdzie ty jesteś?
Już ja tu jestem.
Gdzie ty jesteś, bracie?
Na tym budynku, gdzie skoczyliśmy.
A to chodź, zejdź, zejdź, zejdź! Chodź. Gdzie jesteś?
Ło.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Spadłem.
Jezus Maria, czekaj. Po której stronie jesteś? O, widzę cię, widzę cię. Widzę twój nick. Chodź, chodź. Chodź tu, chodź. Y A dobra, myślałem, że jakiś niewidzialny jesteś.
Ło.
Dobra. Chodź, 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 przeskocz. No, dawaj, chodź. Chodź.
O, ała.
Dasz radę?
Ej, a nie myślisz, żebyśmy sobie zrobili jakiś strojów?
Dobra. No, możemy zrobić, ale czekaj, patrz.
I pajęczyny.
Jak Spider-Man. Dobra, wspinamy się. Ho, wo, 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 wo. Ej, o, o kurde. Hop. Okej, dobra, o. Wow. O kurde, dobra.
O, tylko myślisz, żebyśmy mówili o tym mamie?
Co?
Myślisz, żebyśmy mówili o tym mamie?
Myślę, że nie potrzeba jej narażać. Wiesz, mamy, będziemy, będziemy mieli tylu wrogów, że może ona zginąć przez nich i tak samo, wiesz, jak y, ten wujek Ben Spidermana, czy jakoś tak, nie pamiętam już.
Mhm. No. Chyba. A!
Dobra, dawaj, leć.
Dobra.
Ej, w sumie zaraz lepiej nam to idzie. Tak zauważyłeś? Tak se gadamy i... Dobra, jak się nie zabiję, to jestem Sigma.
Ja też spróbuję. A!
<laughs> Jo, idealnie. Dobra, i teraz bezbłędnie. Bezbłędnie, bezbłędnie. Sku skupię się tylko na tym.
Idziemy, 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 idziemy tam. Idziemy do domu.
Czekaj.
Zrobić, bo już jest dwudziesta druga.
O kurczę. Dobra. A jutro jest co? Jutro jest wtorek, tak? Tłusty wtorek.
Musimy iść.
Czekaj. Jezu, myślałem, że umie umrzesz. Dobra. To chodź do domu.